Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Pedro Regis, Anguera, Brazylia, Orędzie Maryi Królowej Pokoju. Drogie dzieci, jestem Królową Pokoju. Przybywam z nieba, aby przynieść wam orędzie pokoju i nawrócenia. Jestem szczęśliwa, że mogę być tu dziś z wami. Dziękuję wam za przybycie, niech Bóg was błogosławi i chroni. Dziękuję wam również za hojność, którą okazaliście do tej pory, i zapraszam was do życia przesłaniami, które przekazałam wam w ciągu ostatnich trzech lat. Przygotujcie wasze serca na przyjęcie boskich prawd w duchu wolnym od wszelkich ludzkich uprzedzeń. Nie zamykajcie się w sobie, otwórzcie wasze serca na działanie Boga. Dawajcie, a otrzymacie. Z wielką ufnością odpowiadajcie hojnie na wszystkie moje wezwania. Nie dajcie się zwieść grzechowi, bądźcie mi posłuszni i zmieniajcie swoje życie. Nie możecie być świadkami mojej obecności tutaj, bez zmiany waszego życia, dlatego nawróćcie się już teraz. Zapraszam was gorąco do dalszej pracy nad budową pokoju. Ja jestem królową pokoju. Pojednajcie się z Bogiem. Aby być zbawionym, wierzcie mocno w Jego Ewangelię. Macie wiele pytań, a ja jestem tutaj, aby powiedzieć wam, że są odpowiedzi na te pytania. Odpowiedzią jest Chrystus, Syn Boży, który stał się człowiekiem, aby nauczyć was być w pełni mężczyznami i kobietami, a jednocześnie dać wam możliwość bycia, jak On, synami Bożymi. To jest wasza przyszłość. Synowie Boga, powołani do uczestnictwa z Nim w tym samym przeznaczeniu chwały. A zatem, drogie dzieci, mój apel, przyjmijcie Chrystusa do waszego życia. Jeśli nie doświadczycie tego wewnętrznego spotkania z Chrystusem, nigdy nie będziecie szczęśliwi. Mój Syn zawsze ofiaruje wam swoje światło i swoją nadzieję. A więc, drogie dzieci, nie traćcie ducha. Bądźcie ufni i kochajcie coraz bardziej. Kochajcie Boga zgodnie z Jego wolą i kochajcie waszego bliźniego, ponieważ nadprzyrodzona miłość jest najlepszą obroną przed wszelkim złem. Nie przestawajcie mi pomagać i zachowajcie wiarę. Wiedz, że wiara jest największym darem, jaki otrzymujesz od Ojca. Więc podążaj dalej drogą wiary. Nie martwcie się zbytnio o nic.
Oddajcie się mnie, bo wszystko co macie należy teraz do mnie. Pragnę z całego serca dla was wszystkich, aby Pan wszelkiego piękna i dobroci dał wam upragnione łaski, a szczególnie łaskę nawrócenia. Nie bójcie się, bo w tej wielkiej walce ja będę zwycięzcą. Oddajcie się całkowicie mnie, a ja uczynię was całkowicie uległymi woli Ojca. Zachowajcie moje słowa w waszym sercu, strzeżcie ich w najbardziej intymnej głębi waszej duszy. Jest to jedyna droga, którą mogę wam ofiarować Jezusowi, by zrealizować plan Boga. Proszę każdego z was, aby oddał mi się bez zastrzeżeń, bez lęku, bez goryczy, ponieważ jestem waszą matką i pragnę wam pomóc. Mówię do was, aby być waszym światłem. Każdy z was może być jeszcze zbawiony. Dlatego mówię do was, słuchajcie mnie. Pragnę, by miłość, pokój i współczucie Boga przeniknęły serca wszystkich, którzy mnie słuchają. W ten sposób zawsze będziecie pod moją szczególną ochroną i otrzymacie od mojego boskiego Syna największą nagrodę. Nie przychodzę z nieba, żeby was zobowiązywać, lecz żeby powiedzieć, że Wszechmocny bardzo pokornie pragnie waszego nawrócenia. Czas mija, a wielka kara zbliża się. Jeśli się nie nawrócicie, wielka kara spadnie na ludzkość. Niestety, wielu ludzi nie wierzy już w Ewangelię mojego Syna, albo po prostu uważają za legendę. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Wszystko zależy od was, wasze nawrócenie powinno nastąpić teraz. Wasz czas jest bardzo krótki, więc nawracajcie się, nawracajcie się, nawracajcie się. Jestem waszą matką i wiem, co was czeka. Nie stójcie tam z założonymi rękami. Karcenie jest bliskie. Nawróćcie się, powtarzam, nawróćcie się. Niebo pragnie waszego nawrócenia. To jest przesłanie, które przekazuję wam dzisiaj w imię Trójcy Przenajświętszej. Dziękuję wam, że pozwoliliście mi jeszcze raz was tu zgromadzić. Błogosławię was, w imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.